Cześć. Problem ze złą wymową zaczyna się w szkole. Większość nauczycieli sama źle wymawia niektóre słowa, bo nie jest świadoma, jak powinny one prawidłowo brzmieć. Część została źle nauczona, część sama zapomniała, a część po prostu uczy niechlujnie i nie przywiązuje do tego wagi. W następstwie tego osoby tak nauczone powielają błędy wymowy w codziennej konwersacji. Szczególnie usłyszeć to można w polskich mass mediach. Zebrałem dla Was słowa, które są najczęściej źle wymawiane. Zapraszam na pierwszą część z tego cyklu. Pierwsze słowo, któremu chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli, to migdał. Przykładowa nieprawidłowa wymowa tego słowa brzmi almond, almond. To jest błąd. Zobaczmy, jak prawidłowo je wymówić. Prawidłowa wymowa tego słowa brzmi almond, almond. I bought her an almond cake. I bought her an almond cake. Kolejne słowo to pułkownik. Przykładowa nieprawidłowa wymowa tego słowa colonel, colonel. To jest błąd. Zobaczmy, jak prawidłowo je wymówić. Oto prawidłowa wymowa tego słowa. Colonel, colonel. The colonel ordered to the soldiers to climb up there. The colonel ordered to the soldiers to climb up there. Kolejne słowo, którego wymowie chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli, to kciuk. Nieprawidłowa wymowa tego słowa brzmi thumb, thumb. To jest błąd. Zobaczmy, jak prawidłowo je wymówić. Prawidłowa wymowa tego słowa brzmi thumb, thumb. He hit his thumb with the hammer. He hit his thumb with the hammer. I kolejne słowo czekolada. Przykładowa nieprawidłowa wymowa tego słowa brzmi chocolate, chocolate. To jest błąd. Zobaczmy, jak prawidłowo je wymówić. Oto prawidłowa wymowa tego słowa. Chocolate, chocolate. He broke the chocolate in two. He broke the chocolate in two.
Przyjrzyjmy się kolejnemu słowu. Często. Nieprawidłowa wymowa tego słowa brzmi often. Often. To jest błąd. Zobaczmy, jak prawidłowo je wymówić. Prawidłowa wymowa tego słowa brzmi often. Often. Doctor Tom Smith says it often happens with delicate skin. Doctor Tom Smith says it often happens with delicate skin. I kolejne słowo, któremu chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli, to łosoś. Nieprawidłowa wymowa tego słowa może brzmieć salmon. Salmon. To jest błąd. Zobaczmy, jak prawidłowo je wymówić. Właściwa wymowa tego słowa jest następująca. Salmon. Salmon. I'm sorry, sir. The salmon is off. I'm sorry, sir. The salmon is off. A teraz przyjrzyjmy się kolejnemu słowu. Harmonogram. Przykładowa nieprawidłowa wymowa tego słowa może brzmieć schedule, schedule. To jest błąd. Zobaczmy, jak prawidłowo je wymówić. Prawidłowo wymawia się to słowo następująco. Schedule. Schedule. Let me check my schedule. Let me check my schedule. A teraz przechodzimy do kolejnego słowa. Kwaśny. Przykładowa nieprawidłowa wymowa tego słowa może brzmieć sour. Sour. To jest błąd. Zobaczmy, jak prawidłowo je wymówić. Prawidłowa wymowa tego słowa powinna brzmieć sour. Sour. That pomegranate was too sour to eat. That pomegranate was too sour to eat. A teraz przechodzimy do kolejnego słowa, a jest nim bielizna. Przykładowa nieprawidłowa wymowa tego słowa może brzmieć lingerie. Lingerie. To jest błąd. Zobaczmy, jak prawidłowo je wymówić. Prawidłowa wymowa tego słowa powinna brzmieć lingerie. Lingerie. Shoes are next to the lingerie section. Shoes are next to the lingerie section.
Kolejnym słowem, któremu chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli, to słowo tajemniczy. Przykładowa nieprawidłowa wymowa tego słowa może brzmieć mysterious. Mysterious. To jest błąd. Zobaczmy, jak prawidłowo je wymówić. To słowo powinno brzmieć następująco. Mysterious. Mysterious. It's still one of the most horrible and mysterious pages in Dutch history. It's still one of the most horrible and mysterious pages in Dutch history. Jeśli podobał się Wam film, kliknijcie przycisk kciuk i subskrybuj. Dzięki za uwagę.